Drodzy wolontariusze, rok 2022 rok to rok przede wszystkim naszej pracy z Wami, a raczej Waszej ciężkiej pracy na rzecz naszych beneficjentów. Chciałam Wam w imieniu całej fundacji, w swoim imieniu ogromnie za to podziękować, ponieważ mam świadomość, że nie bylibyśmy w stanie zrobić tego, co udało nam się zrobić bez Was. Było Was ponad 11 tysięcy osób z nami, czy to podczas pracy w magazynach, w punktach konsultacyjnych, podczas wspólnych spacerów, tłumaczeń, czy każdego innego rodzaju pracy, jak chociażby asystentura dla osób, które do nas przyjechały. Za to z całego serca Wam dziękuję, ponieważ wiem, że była to bardzo trudna i wyczerpująca praca. My nie zwalniamy tempa, dalej pomagamy, dalej są czynne nasze magazyny, może już w trochę mniejszym wymiarze czasu pracy, dalej czynne są punkty informacyjne, organizujemy liczne zajęcia aktywizujące, integracyjne, kursy językowe, więc o tą pomoc będziemy dalej bardzo Was w 2023 roku prosić. Będziemy też rozszerzać nasze grupy beneficjentów, dla których będziemy chcieli świadczyć tą pomoc, więc bardzo prosimy Was o to, żebyście zostali jeszcze z nami na tej grupie, dalej nam pomagali i dalej byli dla nas tak ogromnym wsparciem jak w ubiegłym roku. Razem z Wami udało nam się zaopiekować 174 tysiącami uchodźców z Ukrainy oraz ponad 50 tysiącami innych podopiecznych fundacji, którym również udzieliliśmy pomocy. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.